Witam moi kochani, powoli się zabieram do pracy. Wiem, że się bardzo niecierpliwicie z waszymi pytaniami, z waszymi rzeczami, ale ja lubię, jak wiecie, pracować. Uwielbiam wam pomagać, ale też uwielbiam odpoczywać. Uwielbiam, bo wtedy jesteśmy bardzo skuteczni. A szczególnie kiedy wzmacniamy naszą energię, naszą siłę, naszą moc. Wtedy jesteśmy efektywni, więc dziękuję za cierpliwość. Dzisiaj dla Was, ponieważ bardzo dużo rozmów odbyłam z Wami wczoraj i też widzę dzisiaj bardzo dużo pytań jest dotyczących właśnie związków. Chciałam Wam, żebyście właśnie zadali sobie pytanie na Wasze życie uczuciowe. I już mamy trzy karty. Czy kartę numer 1, czy kartę numer 2, czy kartę numer 3, które karty z Wami rezonują i zaraz zobaczymy, jakie są przesłania. Jeśli wybrałeś kartę numer 1, piękna karta tutaj, <clears throat> czasami życie nas więzi w różnych rolach i w tych rolach właśnie czasami te rzeczy do nas czasami nie pasują. Wtedy dobrze jest przyjrzeć się pewnym rzeczom i tak jakby uwolnić swój głos wewnętrzny, uwolnić emocje, przede wszystkim spojrzeć na to z innej perspektywy, na różne rzeczy. To jest bardzo jakby ważne, żeby połączyć się z własną duszą. Jeżeli wybrałeś kartę numer 2, cudowna energia, przede wszystkim święta przestrzeń, cudowny głos aniołów, wsparcia, przede wszystkim działania, tego wszystkiego, co jest, takiego połączenia, oddania tej najwyższej mocy. Jeżeli wybrałeś kartę numer 3, czy wybrałaś, miłość jest na twojej drodze. Zawsze w tym połączeniu, kiedy wyślesz intencję, to poczujesz nie tylko swoją energię taką życiową, ale przyciągniesz tą drugą połowę, tą osobę, która będzie bardzo ważna w twoim życiu, która będzie nasycała twoją wewnętrzną siłę, wewnętrzną moc, będzie dawała ci taką przemianę, będzie ci dawała odwagę. Krótko, moi drodzy, na temat, a zaraz się już biorę za wasze pytania, za rozmowę z wami i wykorzystajcie ten czas właśnie na dobry odpoczynek. Pozdrawiam.